Here's the truth, the truth, the truth, the truth, the truth, the truth. I don't love you, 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 I don't love you.
No hej. Dzisiaj zabieramy Was w podróż do naszych korzeni narodowo-tożsamościowych. Wspólnie zwiedzimy pozostałości po zamku książąt piastowskich. Zapraszamy na film. Gościszów. To tu przy głównej drodze obok kościoła znajdujemy ruiny okazałej i wielkiej budowli. To zamek książęcy, który pod koniec trzynastego wieku został wybudowany przez Henryka trzeciego Głogowskiego. Zanim jednak wybudowano tutaj murowany obiekt, na sztucznej wyspie znajdował się drewniany słowiański gród. Na początku czternastego stulecia osada Gosbinsdorf podlegała jaworskiemu księciu Henrykowi. Ten w roku tysiąc trzysta osiemnastym oddał ją wraz z czterdziestołanowym folwarkiem w lenno rycerzowi Gebhardowi von Querenfurt. Dalej majątek przeszedł we władanie rodu von Rödern, a kolejno rycerza Johanna von Grislau. Dopiero w tysiąc trzysta osiemdziesiątym pierwszym roku możemy mówić o stabilizacji i wielkich modernizacjach.
Przez kolejne dwieście pięćdziesiąt lat ziemie oraz zamek w Gościszowie pozostały pod rządami rodziny von Warnsdorf. W tym czasie budowla zyskała nowy styl, kolejne skrzydło, ozdobne portale, tak by ostatecznie prezentować cechy późnorenesansowe.
Here's the truth, the truth, the truth, the truth, the truth. I don't love you, don't love you, don't love you, don't love you, don't love you.
Kolejne zmiany wprowadzono w osiemnastym wieku, kiedy tereny te należały do rodu von Bibra-Modlau. Od tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku do końca drugiej wojny światowej zamek był własnością rodu von Schönberg oraz jego spadkobierców. W tym czasie zgromadzono w jego wnętrzach imponującą kolekcję rzeźb oraz ogromną bibliotekę z należącymi do jej zbiorów listami i osobistymi przyrządami Mikołaja Kopernika.
W planach pojawiło się przywrócenie renesansowej formy zamku. Jednak nie udało się ich zrealizować, ponieważ właściciel zamku, Friedrich Karl von Egeling, został zamknięty w obozie ze względu na swoją antyhitlerowską postawę oraz małżeństwo z Żydówką. W czasie drugiej wojny światowej w obiekcie spotykali się antynazistowscy opozycjoniści. To tutaj ukrywał się między innymi pierwszy powojenny prezydent Niemiec Theodor Heuss.
Here's the truth, the truth, the truth, the truth, the truth. I don't love you, I don't love you, I don't love you, I don't love you.
Zimą tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zamek został zbombardowany przez lotnictwo Luftwaffe i wkrótce opuszczony. Zdegradował do formy porośniętej roślinnością i przygnębiającej ruiny.
Historia powojenna to najbardziej burzliwy okres warowni. Znika manierystyczny portal ważący kilka ton, znikają renesansowe elementy kamieniarki, zawalają się renesansowe szczyty, które przetrwały nalot z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Wszystko powoli zarasta zielenią i zasypuje się śmieciami. Brawo! Udało się zrujnować ruinę. Więcej informacji na zamek gościszów kropka blogspot kropka com. Symulację trzy D wykonał pan Sebastian Borecki.
I to by było na tyle. Zostawcie łapkę, widzimy się za tydzień, trzymajcie się, cześć.